Tomasz Kniter, prezes MKS Gryf Polanów. Kilka ważnych faktów z życia klubu. Miejski Klub Sportowy Gryf Polanów gra pod egidą Zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej w Szczecinie w klasie okręgowej. Posiadamy 5 sekcji piłki nożnej. To są żaki, orliki, trampkarze, juniorzy, seniorzy.
Okres przygotowawczy do rundy rewanżowej zaczęliśmy 7 tygodni przed rozpoczęciem rundy. Standardowo w planach dwa razy treningi plus sparring, gdzie mamy przygotowanie pod względem kondycyjnym, motorycznym, wytrzymałościowym. No niestety w czasach tej pandemii, pogody i chorób różnych zawodników, no, przygotowania nie przebiegają pod względem sportowym tak, jak sobie to zaplanowałem, no ale większość klubów, myślę, się boryka z takimi problemami i trzeba sobie jakoś radzić.
Nasz zespół seniorski po rundzie jesiennej zajmuje ex aequo szóste miejsce z dorobkiem 31 punktów zdobytych, 30 bramek strzelonych, 32 stracone. Obecnie zakończyła się przerwa zimowa i przystąpiliśmy do przygotowania do sezonu, do rundy wiosennej. Treningi odbywają się 2 razy w tygodniu plus mecz sparingowy. Nasza liga rusza 6 marca, a jeszcze pozwolę sobie nadmienić, że mieliśmy rozegrać 20 lutego mecz Pucharu Polski na własnym obiekcie, ale ze względu na pandemię COVID-19 mecz ten został przełożony przez Zachodniopomorski Związek Piłki Nożnej. Obecnie nie znamy jeszcze terminu, w jakim miałby się odbyć, ale jeżeli już taka informacja gdzieś padnie, no to na pewno damy informację na stronę Facebooka Gryfa.
Też nie wszyscy zawodnicy podjęli, że tak powiem, chęć gry w rundzie rewanżowej, co też troszeczkę nas osłabia przed rundą rewanżową, ale ci, co są, podjęli rękawice i ciężko trenują. Myślę, że jesteśmy w stanie osiągnąć w miarę przyzwoity, jak na nasze możliwości, wynik sportowy w rundzie rewanżowej.